Ostatnia trójka. Kranjec, Stjernen, Żyła. Taka jest kolejność. No nie. Nie. Dobry skok, bardzo dobry, ale czy to wystarczy do zwycięstwa? Chyba nie. Do objęcia prowadzenia, bo do zwycięstwa to jeszcze daleko. Jeszcze dwóch. Ale boję się, że może dwieście trzydzieści dwa i pół tyle samo. Noty niższe niż Kranjca i Stjernena. Troszeczkę niższe. Minus większy. No. Uff. Jaka będzie lokata Stocha? Trzeci. Uhuhu, chyba przed Żyłą. Chyba nie. Chyba nie będzie podium dla Kamila.